Cuda Różańcowe, Aleksandra Polewska, Chełmno. Wzniesiony w XIII wieku na skraju wysokiej skarpy pradoliny Wisły klasztor Sióstr Miłosierdzia w Chełmnie w imponujący sposób wpisuje się w pejzaż panoramy miasta. Budowla ta ma przebogatą historię, o której długo by można było opisywać i opowiadać, ale teraz skupimy się tylko na jednym jej wątku. Otóż w pierwszych dniach września 1939 roku wskutek niemieckiego szturmu na Chełmno i jego obrony wielu rannych mieszkańców znalazło się w usytuowanym w rzeczonym klasztorze w punkcie szpitalnym. Przerażona sytuacją ludności modliła się gorliwie niż kiedykolwiek wcześniej. Prośby o ocalenie kierowane do Boga za pośrednictwem Maryi w niekończących się modlitwach różańcowych brzmiały w ten sam sposób: Uratuj nas. Do dziś zachowało się wiele świadectw dotyczących tamtych wydarzeń. Jedno z nich pana Redgiera, chełmianina, zacytował w publikacji: Zwyciężyłaś, zwyciężaj. W dniu, w którym Niemcy weszli do Chełmna, to jest 5 września 1939 roku, w godzinach rannych wyszedłem przed dom, aby zobaczyć, co się dzieje. Nagle za narożnika ulicy nadjechało niemieckie auto. Wystraszyłem się i chciałem uciekać, ale było już za późno. W samochodzie siedziało dwóch oficerów. Zapytali mnie o drogę do Torunia. Zacząłem im tłumaczyć, ale jeden z nich powiedział: niech pan wsiądzie do samochodu i wskaże drogę, bo będziemy błądzić, a nam się bardzo spieszy. Zawahałem się. Oni to spostrzegli i zaczęli mnie uspokajać. Powiedzieli, że nie powinienem się bać, że oni mi niczego złego nie zrobią. Gdy tylko dostaną się na właściwą drogę, to mnie wysadzą i wrócę spokojnie do domu. Nie miałem wyboru. W drodze jeden z oficerów zapytał mnie o zabudowania położone na wzgórzu od strony Wisły. Odpowiedziałem, że chyba chodzi o klasztor, przy którym znajduje się kościół, a zabudowania są otoczone wałem obronnym stanowiącym część murów miejskich, które okalają Chełmno. Oficer niemiecki odrzekł: tak, to wygląda na klasztor. Ciekawe, myśmy kilkanaście razy wzięli to zabudowanie pod obstrzał artyleryjski. Ale ile razy został wydany rozkaz kanonady nad tymi zabudowaniami, ukazywała się jakaś niewiasta i swoim okryciem czymś w rodzaju płaszcza nad tym klasztorem powiewała, broniąc go od kul.
Przy tych słowach oficer rozpiął swój płaszcz i pokazał, jak owa niewiasta to robiła, po czym dodał: dziwiło nas bardzo, że mimo silnego ognia, mimo doskonałej widoczności i niewielkiej odległości nasze kule nie trafiły i nie udało się nam wyrządzić żadnej szkody w zabudowaniach. Stwierdziliśmy to wszyscy i po kilku nieudanych próbach zaprzestaliśmy ataku. Bardzo mnie ciekawi, co to było, bo doprawdy to była rzecz niebywała. Miasto nie poniosło prawie żadnych szkód, a w klasztorze sióstr Miłosierdzia nie wypadła ani jedna szyba.